Proszę Państwa, już za chwilę rozpoczniemy dzisiejsze piłkarskie święto. Ależ szykują nam się emocje. Na dzisiejszy mecz z niecierpliwością czekały setki kibiców. Czas na kolejny wieczór piłkarskich wrażeń. Miejmy nadzieję, że nie zapomnimy dzisiejszego spotkania. Tu Tomasz Smokowski, a obok mnie zasiada Jacek Laskowski. Dziś oglądamy spotkanie w najbliższej sercu Lidze Świata, bo naszej, mecz Ekstraklasy. Radomiak zmierzy się z drużyną Cracovii.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Radomiak zagra następującym składem.
Dziś zagrają w ofensywnym wariancie ustawienia 4-5-1. Możemy spodziewać się zagęszczenia środka pola i współpracy w bocznych sektorach między obroną a pomocą.
W takim oto zestawieniu zagra dzisiaj Cracovia.
Sztab szkoleniowy stawia dziś na formację 5-2-3. Ważnym elementem jest zabezpieczenie własnej bramki, które może być fundamentem do wypadów ofensywnych.
Thank you. Enjoy the game.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Rafał Wolski. Co teraz pokaże Rafał Wolski? Oj, nad poprzeczką! A wyglądało, że będziemy mieli bramkę.
Podanie przejęte. Co dalej? Czy będą prowadzić? Roberto Alves. Strata Radomiaka. Ma kilka wariantów podania piłki. Zablokowana teraz próba strzału.
Pokazuje siłę spokoju, bierze na siebie ten strzał i eliminuje zagrożenie, a wydawało się, że to niezłe uderzenie.
Dobre wejście w trzecią strefę. Mają sporo opcji rozegrania.
It's a message for Caitlin. Caitlin, can you please return to the ticket office? Your husband is waiting for you.
Rzuca piłkę za obronę. Oj nie, sporo tu brakowało.
Może następnym razem bardzo nietrafiony strzał.
Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Wrzuca piłkę pod bramkę. No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie. Niezła próba górnego podania. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie.
Jest dużo miejsca na skrzydle. Czy wykorzystają to piłkarze Radomiaka? Świetna szansa, czy to wykorzysta? Brawo! Wyśmienita interwencja, odzyskują piłkę.
To się nazywa obrona z zimną krwią w takiej trudnej sytuacji. Świetna interwencja.
Centra może być bardzo groźna. Dobra interwencja teraz. A wydawało się, że ta akcja może przynieść gola.
Ale sam strzał raczej niegroźny i w efekcie piłka bezpiecznie odpoczywa w bramkarskich rękawicach.
Zawodnicy Radomiaka przesuwają grę do przodu. Popatrzmy. I teraz mamy przechwyt. Świetny przechwyt. Tym sposobem przerywa akcję drużyny przeciwnej. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni sztaby trenerskie zachęcały do nieco odważniejszych ataków. Uderza na bramkę. Piłka w rękach bramkarza. Niebezpieczeństwo zostaje zażegnane.
Świetne ustawienie golkipera było tu kluczowe, ale ten strzał też nie był szczególnie wymagający.
Piłkę przechwytują rywale. I próbuje. Rewelacyjnie broni ten strzał. Taka interwencja wymaga naprawdę ogromnej sprawności. Wrzutka w pole karne. Nic z tego nie będzie. Po szansie. Pressing pozwolił odebrać piłkę blisko bramki. Może rozprowadzić akcję podaniem. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. A teraz kontratak. Jak to rozegrają?
Teraz czy trafi? Uderzenie, poprzeczka i piłka w grze. Chwilowo alarm można odwołać. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. I teraz akcja w drugą stronę. Musi to wykorzystać! Aj, niewiele brakowało. Dobry pomysł. Aż szkoda, że strzał niecelny. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Będziemy mieli teraz aut dla Cracovii. Klich. Ładna piłka w uliczkę. Ależ teraz to wspaniale wyglądało, proszę Państwa. To nie było łatwe uderzenie. Delikatnie podcięta piłka trafia do siatki. Piękny gol. Palce lizać.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Warto też dokładniej spojrzeć na wykończenie, bo przecież tu aż kusiło, żeby uderzyć z całej siły, ale nie. Zobaczyliśmy inteligentną podcinkę, śliczny gol.
I zaczynamy grę po pierwszym trafieniu. Klich. Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Łapie piłkę w ręce, bez problemu. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Nieudana główka. Trudno to nawet nazwać strzałem. Chyba trochę za duży pośpiech był przy tej sytuacji. Sztab Cracovii przeprowadza zmianę.
Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Spalony, źle się ustawił. Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę. Doskonała postawa w obronie. Podręcznikowe wręcz przerwanie akcji.
Mogą teraz mieć swoją szansę.
Ma z kim rozegrać tę akcję. Dobra próba podania. Było tu trochę ryzyka, ale skończyło się bez straty bramki. Świetne, filtrujące podanie. Pozostało jeszcze 5 minut regulaminowego czasu gry. Wciąż wątłe, jednobramkowe prowadzenie, które niczego nie gwarantuje. Wrzutka w szesnastkę. I tyle. O tej akcji można zapomnieć. I uderza z daleka. No to jeśli teraz na dodatek dorzucą bramkę z rzutu rożnego, to myślę, że będzie po meczu. Daleko dogrywa w pole karne. Nie, nie, no nie. Piłka popłynęła daleko od bramki. Pudło po tej główce.
Należy tutaj pochwalić obronę. Zrobiła wszystko, by utrudnić oddanie strzału.
Nieźle to rozgrywają. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Tak jest! Bramka! Drużyna przeciwna musi teraz odrobić stratę dwóch goli. A spotkanie ma się ku końcowi.
No, nie mogą zostawiać takich luk. Słaba postawa w defensywie i nic dziwnego, że drużyna przeciwna, mająca przewagę liczebną, z łatwością pakuje piłkę do siatki.
Aktualny wynik to 2-0. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj 3 punkty.
Tak zawsze należy grać i wygrywać w lidze, Tomku. Dwie bramki przewagi świadczą same za siebie.
Imponuje dziś formą. Wielu chciałoby mieć kogoś takiego w swoim zespole.
Jest solidna forma, jest i zwycięstwo. Na pewno ma powody do radości po dzisiejszym spotkaniu.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Co teraz pokaże Rafał Wolski? Oj, nad poprzeczką! A wyglądało, że będziemy mieli bramkę. Piłkę przechwytują rywale. Musi to wykorzystać! Aj, niewiele brakowało. Dobry pomysł. Aż szkoda, że strzał nie celny.
Daleko dogrywa w pole karne. Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Co teraz pokaże Rafał Wolski? Oj, nad poprzeczką, a wyglądało, że będziemy mieli bramkę.